Wszystkich na mojej, w mojej wannie ze mną jest.
Pantera który sra.
No nie, nie sra, bo masz deski nie poniżej. Gacie jeszcze musisz zdjąć. Dobra, a ja, a ja jestem król.
Król.
Twojej matki. Dobra.
Tutaj.
Będziemy robić zimna woda challenge. O!
Oczywiście nasz kanał, nasz kanał się nazywa y, ChellengMENS.
O! O!
Brawo, brawo.
Nie, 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 ja tego nie zrobię, ja tego nie zrobię.
Tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy stoper.
Czekaj, stop, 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 stop.
Dobra, przerwa.
Nie.
Dobra, przerwa, tutaj mamy stoper. I włączymy go jak Bartek.
Dobra.
Uwaga!
Włączaj.
Trzy.
Nie no, żartuję.
Dobra, trzy.
Czekaj, nie, muszę się zanurzyć.
Powiedz kiedy. Start!
Nie? A, a!
<laughs> Wylał kurwa nasz lód. Start!
Nie, bo muszę się... Start!
Dobra, leci! To mamy.
Pięć minut.
Kurwa. Dyn, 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 dyn. Jego ciało! Jego ciało jest zajebiste. Oczywiście to jest mistrz. To jest mistrz biegów się. Tylko nie rozpierdol! <laughs> Nazwiemy ten, nazwiemy ten film yy, Zimna woda challenge plus walenie w wannę. <laughs> Ile czasu?
Ile już?
trzydzieści sekund.
Ty weź, tak się trzęsę.
<laughs>
Padaj.
Jakby taki ten... A naprawdę ci zimno?
No kurde, gdybyś nawet jak. Karabin maszynowy A K czterdzieści siedem.
<laughs> Uwaga! Minuta! Dobra, skrócimy do dwóch minut, bo zaraz...
Zaczynam tracić czucie w papcach.
To dwie minuty. Czy jeden i pół? Jeden i pół czy pięć minut?
Pięć minut. Karabin.
Powiedz coś, jak tak właśnie tego robisz.
Jestem królem. Subskrybujcie nasz kanał.
Jeden like, jedna ciepła woda.
Lajki. Nie spadaj. Kurde, jak zimno.
Robimy króla na chacie, jakby coś. Dwie minuty.
Króla na kwadracie.
Dwie minuty!
Dopiero!
Tak.
Jeszcze trzy. Ej, woda mi spada. Mam nieszczalowane.
Czujesz w palce?
O Jezu, człowieku, tracę czucie. Oczywiście nie róbcie tego w domu i nie w pełnej wannie, bo i tak nie wytrzymacie.
Oczywiście, oczywiście.
A jak wytrzymacie, to nagrywajcie i wysyłajcie.
Dobra, ale jeżeli będzie pięć minut, to dajecie subskrypcję i lajka. A jeżeli nie będzie, to dajecie całą subskrypcję. <laughs> Albo lajka, wybierzcie, ale lepiej subskrypcję. Bo jak nie, to wpi... Tak?
Co zaraz pierdol dostaniesz? Łysy cwelu.
O, trzy minuty zaraz. Jeszcze za...
Jak to się pokaż mi to? Jakie cztery, trzy ty dał mnie?
Mówię trzy, no!
Ja usłyszałem cztery.
Trzy minuty.
Jeszcze trzy czy dwie.
Dwie. Masz szczęście. Trochę. Jeżeli zginiesz, to nie moja wina.
To zginę. Człowieku, ja jestem królem, kurde.
A jeżeli zginie, to ja zajmę jego miejsce. Tak? Czyli tak. Ja nie żartuję, bo takie zęby jakby się wkurwił. Zaraz wyjdzie z wanny i zacznie będzie mnie... Nie powiem.
Jeść.
Jeść. Kanibala będzie.
Co ty robisz?
Nagrywam.
Ty kurde downy jesteś, czy co?
Tak, tak, jestem downem.
Ile? O, o, o.
Trzy minuty i pięćdziesiąt sekund. pięćdziesiąt teraz. Dawaj, Barte. Król.
Eee, ty, ty pal. Będzie trzeba wyciąć. Dobra.
O, cztery minuty, cztery minuty. Dawaj, król, dawaj. Ja nazywam się jakby coś Franek. Franek to ja.
Ile? Pokaż. Zaraz.
Jeżeli wytrzyma, pamiętajcie, like i subskrypcja.
I komentarz.
I komentarz.
Bez komentarza to będą same chujowe challenge.
Pierdol. To jest nasz pierwszy challenge taki zajebisty.
Ile?
cztery minuty i czterdzieści.
Sorry, że rąk nie zamoczyłem, ale nie mogę, bo tu mam zapisaną kwotę. A, i nie tylko.
Uwaga!
Chciałem wiedzieć, ile.
I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale jo!
Koniec!
No to dajcie lajka, suba i komentarz.
Koniec. Lajka i subskrypcję i komentarz. Pamiętajcie, pięć minut
Żegnam was. Elo. Był z wami król i
i pan T H, i pan T H D. I żegnamy się z, z kanałem ChellengMENS.
cześć. Dobra, cześć.
Na razie.